Wspomnienie Najświętszej Maryi Panny z Fatimy. Moje niepokalane serce zwycięży. Maryja, objawienia w Fatimie. tysiąc dziewięćset siedemnasty rok, trzynastego maja, sobota. Dzień dobry, witam Was, moi drodzy, z lekką chrypką w tym pięknym, szczególnym dniu i z wielką radością w sercu dzielę się słowem, które na dzień dzisiejszy jest otóż to, to takie. Miłość to nie zaspokajanie czyjegoś egoizmu i pychy i uleganie im, lecz troska o jego duszę i żywy kontakt ze mną. Jezu, cóż chciałeś powiedzieć mi przez ostatnie doświadczenia upokorzenia przez moich współbraci? Córko moja, jesteś tam po to, by się doskonalić w duszy, odchodząc od swej pychy i porywczości, przez które niejednokrotnie raniłaś wielu, zwłaszcza tych, nad którymi możesz dominować. Teraz doświadczyłaś tego od kogoś, kto nad tobą dominuje w tym środowisku. Ten ból uleczy cię od ranienia innych w podobny sposób, a jednocześnie uczestniczysz dzięki temu w tych upokorzeniach i cierpieniach, jakich ja doznawałem od swoich współbraci i jakich nadal doznaję. Przyjmij to z spokojem, a nawet z radością i ofiaruj jako zadośćuczynienie, jednocząc się ze mną jeszcze głębiej. To przecież jest sensem Twego powołania. Z listu do Kolosan, czwarty wers, czwarty rozdział, siedemnasty wers. Uważaj, abyś wypełnił posługę, którą wziąłeś od Pana. Z Psalmu jedenastego, wers szósty i siódmy. On sprawi, że węgle ogniste i siarki będą padać na grzeszników. Palący podmuch wiatru będzie udziałem ich kielicha, bo Pan jest sprawiedliwy, miłuje sprawiedliwość. Ludzie prawa zobaczą Jego oblicze. Kropka. Pięknego przeżywania tego dnia, tej radosnej też i soboty.
Tak od siebie, Maryjo, dziękuję Ci za łaskę zdrowienia, dar trzeźwości i czystości. I nie wstydzę się tego mówić jako trzeźwiejący alkoholik i narkoman, ponieważ miłość do Ciebie to jest największy dar, jaki mam w sercu, bo Ty prowadzisz mnie do Jezusa drogą autentyczną, prawdziwą, której doświadczam. I w bagnie i błocie, którym tkwiłem przez wiele lat, to właśnie Twoja miłość pokazała mi i wciąż mi pokazuje, jak kochać drugiego człowieka, bo tak sobie myślę, że w tym wszystkim tylko chodzi o jedno, o miłość. No bo cóż może powiedzieć, albo cóż mógł powiedzieć święty Szczepan w niebie, kiedy otwierał drzwi ze świętym Piotrem i witali Szawła z Tarsu, czyli świętego Pawła. A przecież to Paweł był takim, który dyszał żądzą zabijania, a później stał się gorliwym apostołem. Ucz mnie, Maryjo, wciąż takiej miłości, prawdziwej i jedynej. I tego, moi drodzy, sobie i wam życzę. Pięknego trzynastego maja. Trzymajcie się. Z Panem Bogiem. Ciao, ciao. Przemek Marny Pyłek. Cześć. Uuu, fiu, fiu. Ponad pięć minut. Cisza. W niej odnajdziesz głos Boga. Cześć.